Hej, w dzisiejszym filmie zapraszam Was do obejrzenia instrukcji na to, jak przygotować taki trochę patriotyczny tort. I ja proponuję, żeby takiego przygotować właśnie na zbliżającą się majówkę, bo drugiego maja jest święto flagi, dlatego właśnie taki tort może być inną formą celebrowania majówki w odróżnieniu od grillowanej kiełbaski. Możecie przygotować właśnie taki tort z taką dekoracją. Więc zapraszam Was do obejrzenia filmu. Pamiętajcie, że wszystkie składniki muszą być w temperaturze pokojowej. No i przygotujcie sobie dwie tortownice o średnicy dwadzieścia do dwudziestu dwóch centymetrów i wyłóżcie je papierem do pieczenia. No a przed oczywiście należy przesiać wszystkie składniki suche, czyli mąkę, kakao oraz sól. Następnie dodajemy do składników suchych cukier i również dokładnie mieszamy. W drugim naczyniu mieszamy olej oraz maślankę i dodajemy jajka. Możemy je lekko roztrzepać. To jest akurat fajny przepis na ciasto, bo tutaj możemy używać tylko rózgi kuchennej. No już w przypadku kremu nie, ale zostańmy przy tym cieście. Następnie dodajemy barwnik oraz ekstrakt waniliowy i również dokładnie mieszamy. Następnie mieszamy składniki suche ze składnikami mokrymi, mieszamy właśnie rózgą kuchenną do połączenia i odstawiamy. Następnie bierzemy małą miseczkę, wlewamy tam ocet i dodajemy sodę. Powstanie taka pianka i w tej chwili musimy bardzo szybko działać i należy tą piankę wlać do ciasta oraz wymieszać. Podzielić ciasto na dwie tortownice i włożyć do piekarnika do stu osiemdziesięciu stopni z termoobiegiem. Pieczemy przez około trzydzieści do trzydziestu pięciu minut do suchego patyczka. Następnie możemy się zająć kremem, który będzie między blatami naszego tortu. I tak masło w temperaturze oczywiście pokojowej mieszamy razem z cukrem pudrem, no i ubijamy na puch. I kiedy już ta masa będzie właśnie taka fajna, jasna, puszysta, to dodajemy serki takie kremowe. Mogą być te Philadelphia, ale mogą również być te z innej marki. Ważne, żeby to były właśnie te takie serki kremowe, śmietankowe. I jak już ciasto nam ostygnie, a najlepiej możemy je jeszcze lekko schłodzić w lodówce, to każdy z blatów przekrajamy na pół i oczywiście przekładamy naszym kremem.
I jak już nasze ciasto ułożymy, możemy je wstawić do lodówki i przygotować krem maślany. Zachęcam Was do skorzystania jednego z moich przepisów, które znajdziecie w opisie filmu. Ja używam zazwyczaj kremu maślanego na bazie włoskiej i zabarwiłam go również na kolor czerwony, tak żebyśmy mieli fajne tło dla naszego tortu. I tak wysmarowałam cały tort czerwonym kremem maślanym i odstawiłam ponownie do lodówki. Chciałam, żeby bok tortu przypominał flagę, dlatego do worków cukierniczych dałam biały krem oraz czerwony krem. No i oczywiście na samym spodzie wycisnęłam wzorek tylko o kształcie gwiazdki, najpierw czerwony, a następnie biały. No jak już to było zrobione, to zajęłam się przygotowaniem orła. No i do przygotowania orła oczywiście potrzebny był biały krem maślany. Użyłam do tego różnego rodzaju tylek, tylki gwiazdki oraz tylki do wyciskania listków, które tutaj akurat posłużyły do wyciskania pazurów oraz skrzydeł, piórek właściwie.
No i na samym końcu również umieściłam niebieską perełkę jako oko oraz przygotowałam koronę. Mam nadzieję, że podoba Wam się taka dekoracja. Dajcie mi znać, co o niej myślicie i zapraszam Was do oglądania innych moich filmów. Dzięki, pa!